Numerem pierwszym Dawid Prus, z dziesiątką Oleksandr Owsiak, z jedenastką Jakub Mizdalski. Miejsce właśnie na tym boisku, które widzimy na ekranie w 19. kolejce w spotkaniu z Lechem Rypin, zakończonym wynikiem 1-0. Szukał tutaj jakiegoś rozwiązania ofensywnego, ale obrońcy Orląt dobrze zachowali się teraz przed szansą. Zbliżamy się bardzo do pola karnego. Szuka swoich kolegów Jakub Mizdalski, ale jeszcze raz. Natomiast może się nieco sytuacja drużyny gości, która z 19 punktami i potencjalnym zwycięstwem, ale teraz będzie szansa, bardzo duże zamieszanie, ale z tym razem to z kontrą rusza Start Pruszcz. Podanie w pole karne, będzie szansa, jest! Mamy pierwszą bramkę otwierającą wynik tego spotkania. 1-0 w 18 minucie i ze swoją popisową cieszynką, którą mogliśmy już wcześniej oglądać. Witucki z tego obrotu spraw nie tak wyobrażał sobie początek meczu, ale teraz właśnie on przed szansą, ale Dawid Prus świetnie zachował. Teraz swojego szczęścia piłkarze z Aleksandrowa Kujawskiego ruszyli trójką, 3 na 2 jest Witucki jeszcze w polu karnym, będzie zagranie do niego, jest szansa, strzały, broni to! Uderzenie Wituckiego, Dawid Prus, świetnie. Zupełnie, zupełnie inaczej ogląda się tę drużynę po strzelonej pierwszej bramce. Teraz szansa na wyrównanie i mamy bramkę na 1-1. Wcześniej wydawało się, że możemy obejrzeć za chwilę rzut karny, ale Prusa bardzo kiepskie to dośrodkowanie w porównaniu do tych wszystkich poprzednich. Nie trafiło ono bezpośrednio do kolegów. Teraz przed szansą będzie Witucki, bardzo rosły zawodnik, dobrze zastawił się, ale równie przytomnie zachowali się obrońcy. Teraz jeszcze szansa strzelonej przez Ziółkowskiego. Na murawie widać było więcej nerwów ze strony piłkarzy Orląt i więcej werwy ze strony piłkarzy Startu, ale teraz szansa dla Orląt! Szansą poszukania swoich kolegów w polu karnym stanął Piotr Wójcik, dośrodkowanie mocne i mocno out właśnie dla nich, ale dobre przejęcie. Ziółkowski będzie przed kolejną szansą, wbiega już w pole karne. Aj, nie. Już za chwilę rozpoczną tę drugą połowę goście. Jest z autu teraz Jusupow.
Będzie wrzutka w pole karne. Do wykonania tego stałego fragmentu gry. Wrzutka w pole karne. Przy futbolówce, natomiast teraz bez dwóch zdań przy futbolówce są zawodnicy drużyny gospodarzy. Będzie zagranie w pole karne i groźna sytuacja, gdzie ruszają z akcją Orlęta. Tam znowu Witucki pokazywał się z przodu, gotowy do oddania strzału, do zakończenia tej akcji. A teraz szansa w z Aleksandrowa Kujawskiego. I dalej próbują zagrozić defensywie drużyny gości. Teraz świetnie ruszyli, będzie okazja na strzelenie drugiej bramki. Jeszcze raz i pudłuje. Jest Shirai na skrzydle, do niego podanie. Shirai minął przeciwnika, teraz Jusupow wbiega w pole karne, będzie szansa! Ale ostatecznie to dziewiątym Jakub Krukowski boisko opuścił, strzelec pierwszej bramki w tym meczu z minuty 18. Teraz szansa! I jest bramka na 2-1. Gospodarze wychodzą na prowadzenie. Podwyższenie tego wyniku albo wyrównanie go ze strony Startu Pruszcz i powtórzę, Orlęta ruszają ze znacznie groźniejszą akcją. Jakub Gralewski będzie dośrodkowywał w pole karne, będzie szansa! Po prostu ich podłamała i przez to stracili tę iskrę, którą mogliśmy oglądać wcześniej. Teraz szybki pojedynek blisko pola karnego. Jakub Gralewski. Podanie w pole karne, będzie szansa. Jusupow jest przed bramką i ostatecznie intensywnie grający dzisiaj zawodnik, walczący o każdą piłkę w tym spotkaniu. Wbiegają w pole karne zawodnicy Orląt. Mocno posłana piłka do przodu, niedokładne przyjęcie, będzie okazja, strzał! Jeszcze jedna akcja Orląt. Czy zobaczymy trzecią bramkę drużyny gospodarzy? Nie. Sędzia kończy spotkanie po 95 minutach. Fantastyczne spotkanie dla zawodników gospodarzy. Fatalne spotkanie dla zawodników drużyny gości.